Siemaneczko, witam Was na kanale HypeWorld T V, nazywam się JEFIM, nagrywam nasz program Show Me Your Outfit w centrum Warszawy, na Chmielnej. Szukamy ciekawie ubranych osób, aby zapytać, czy trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać spoko.
A pytaniem dzisiejszego dnia jest to, co sądzicie na temat podróbek. Koniecznie komentujcie i piszcie wasze zdanie, zasubskrybujcie kanał, dajcie dzwoneczek do powiadomień i lajka.
No i też założyliśmy Patronite'a, więc jak chcecie nas wspierać i żebyśmy się rozwijali, robili nowe programy w lepszej jakości, to wiecie co robić. Oglądajcie, nara.
Two, three, four.
Cześć, jak masz na imię, ile masz lat i skąd jesteś?
E, Jestem Pola, e, mam czternaście lat i jestem z Piaseczna.
Okej, co porabiasz na co dzień?
E, No, chodzę do szkoły, gram na pianinie, chodzę na treningi hip-hopu.
O, to ciekawe, opowiedz trochę o tych treningach hip-hopu. Jak w ogóle się w to wkręciłeś w ogóle?
No, tańczę od szóstego roku życia i zaczynałam tak jako taka właśnie malutka dziewczynka. E, chodziłam na takie zajęcia właśnie, takie zwykłe, takie e, w jakichś klubach czy coś, a teraz e, bardziej chodzę właśnie, mamy formację.
Mhm.
E, no,
To jest taka twoja zajawka.
tak.
Okej, dobra, przejdźmy do rzeczy. Powiedz mi, czy ktoś cię inspiruje albo czym się inspirujesz, jeżeli chodzi o twoje e, stylizacje?
No, nie do końca, w sensie bardziej kupuję to, co mi się podoba, coś na Pinterestie często patrzę, ale nie mam tak stricte patrząc, co chcę kupić.
Okej, a kupujesz swoje rzeczy w lumpach na przykład?
Tak, mam niektóre rzeczy z, z lumpów.
Okej, a czy masz jakiś taki gral swój modowy, który masz? Albo chciałabyś mieć, jakaś taka rzecz wymarzona?
Nie, nie, raczej nie.
Okej, a powiedz mi, a co uważasz o podróbkach?
No, n- nie mam za bardzo zdania, w sensie ja bym osobiście nie kupiła żadnej podróbki, no bo skoro nie stać mnie na rzecz oryginalną, no to po co mam kupować podróbkę, ale nie, nie, raczej nie.
Okej, dobra, przejdźmy do rzeczy. Powiedz, y, co masz dzisiaj na sobie, ile mniej więcej to kosztowało?
E, no to tak, kurtkę mam z Zary, ją kupiłam dawno, jakoś z rok temu. E, kosztowała około sto pięćdziesiąt złotych.
Okej.
E, mam golf z Bershki, e, pięćdziesiąt złotych, coś takiego. E, spodnie begi też z Bershki, one kosztowały sto dwadzieścia złotych.
Mhm.
I, e, buty Air Force Ones, e, i one kosztowały trzysta pięćdziesiąt złotych, coś takiego.
Jeszcze torebka.
A, i torebka, e, Bershka. I ja kupiłam ją na promocji za jakieś piętnaście złotych.
Okej, super to wszystko wygląda. Powiedz mi, czy jest jakaś taka rzecz, której byś nie założyła?
Mm, No na pewno jest, nie wiem teraz za bardzo dokładnie, bym musia, musiała się bardziej zastanowić, ale nie, raczej mam dużo rzeczy, które bym tak założyła. Nie mam takiego e, czegoś, no że po prostu nie.
Okej, a czy jest jakaś taka rzecz u drugiej połówki, nie wiem czy masz, czy nie masz, ale której totalnie cię jakby odraża?
Mm, nie, raczej nie.
Okej. Ostatnie pytanie do ciebie, czy uważasz, czy trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać spoko?
Nie, totalnie nie. Serio. Do lumpów tam są rzeczy bardzo tanie i zarąbiste, serio. Super są.
Okej, okej, dziękuję ci bardzo. No i dzisiaj ta piękna dziewczyna ma urodziny, więc życzę ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, no i oczywiście, żeby tam twoje marzenia się spełniały. No i możecie też w komentarzach życzyć wszystkiego najlepszego, na pewno będzie miło.
Cześć, powiedz mi, jak się nazywasz, ile masz lat i co robisz w Warszawie?
Siema, e, mam na imię Żenia, mam dwadzieścia dwa lata. Pracuję, nie studiuję, nagrywam TikToki czasami.
Okej, a czym się zajmujesz oprócz właśnie TikToków?
E, wiesz co, pracuję w logistyce i tyle mogę powiedzieć, tak naprawdę nie chcę więcej, więcej nic zdradzać.
A TikTok to jest coś bardziej poważnego, czy...
Do pewnego momentu było coś poważnego, ale e, miesiąc temu dali mi shadow bana, więc na razie płaczę, więc jeżeli mnie zobaczycie, wpadajcie na Arabskiestory, na TikToka, zróbcie mi miło.
No i bardzo dobrze. Wcześniej będą też podane przed wywiadem tutaj dane, gdzie się udawać i kierować. Powiedz mi, skąd czerpiesz inspirację na swoje stylizacje?
<laughs> Na stylizację e, różnie. E, na prez- e, dostaję e, w gó- jakby w większości przypadków to dostaję po prostu prezenty od dziewczyny. Ona teraz się zajmuje moją stylizacją, ale dzisiaj ona wyszła wcześniej z, z domu i ubrałem e, to, co po prostu było najbliżej w szafie.
Ej, dobra, można zobaczyć dziś twoje stylówki, które ona składa?
E, No pewnie, że tak, na Instagramie mnie też e, Arabskiestory tu się pojawi pewnie.
No i dokładnie, dobra, super. A gdzie najczęściej robisz zakupy? Czy to ona robi zakupy? Ubraniowe oczywiście.
E, wiesz co, nie ma reguły. E, najczęściej e, robi ona, ona zakupy, bo ja nie lubię po prostu chodzić po sklepach, ona zna moje rozmiary i tak dalej. E, większość, no to normalnie galerii, e, Zara, e, T K Maxx też jest spoko opcja, e, bo można tam czasami znaleźć coś fajnego. No i tyle.
W dobrej cenie.
O, no.
A propos dobrej ceny, czy myślisz, że trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać dobrze? Czy masz jakieś, czy lubisz na przykład drogie dodatki, czy w ogóle cię nie zwracasz uwagi na to?
Mhm. Wiesz co, na co dzień w ogóle nie zastanawiam się na tym na przykład, e, czy trzeba tam drogo ubierać się, czy nie. E, ale ja osobiście, jeżeli teraz porozkminiam chwilę, to uważam, że nie. No bo na przykład, tak jak powiedziałem, można pójść do T K Maxxu i w przystępnej cenie kupić coś fajnego, ale trzeba spędzić po prostu więcej czasu. Jeżeli nie chcesz, e, z tym się bawić, idziesz do Vitkacu, wywalasz więcej kasy, od razu kupujesz, jesteś, e, unikalny.
No też prawda, że mogą ci też dobrze doradzić, chociaż czasami to się mija z, gdzieś tam z tym, że cena i, i stylizacja.
No właśnie, e, tak, jeśli pójdziesz do tego Vitkacu, to możesz kupić zajebiście drogie rzeczy, ale to może w ogóle do siebie nie pasować po prostu, więc, e, Lepiej...
Ale myślę, że pracownicy chyba mogą złożyć, pomóc, nie? Jakoś tam.
Nie wiem, nie robiłem tam zakupu, więc ja może, może. <laughs>
<laughs> Okej. A na co zwracasz uwagę przy zakupie rzeczy, jak już kupujesz?
Wiesz co, teraz z wiekiem do mnie doszło, że na jakość przede wszystkim, nie? Jak po praniu, jak to będzie wyglądało, bo na początku kupowałem wszystko, wiesz, co mi podobało się po prostu wizualnie, a teraz tak patrzę, dobra, jak po pierwszym praniu, czy to się ściągnie, czy będzie mniejszy rozmiar i tak dalej, bo już tak parę razy <laughs> miałem i strasznie się denerwowałem, więc teraz przede wszystkim zwracam uwagę na jakość.
Okej, a co powiesz o, znaczy co myślisz na temat właśnie a propos drogich rzeczy, o podróbkach? O takich chamskich podróbkach e, jakichś znanych e, projektantów Louis V czy... czy...
Okej, wiesz co, przede wszystkim myślę o tym, że to jest śmieszne, więc ludzie, które to teraz oglądają, wiecie, że e, jak wychodzicie w butach za trzy koła z tramwaju w Warszawie, to wygląda no śmiesznie po prostu, jak e, kupujecie podróbki, a nie macie hajsu na jakieś na najtańsze autko na przykład, albo na taksówkę, no to co o tym mówić? Dla mnie to mówię, to jest zabawne, jak ja obserwuję takie rzeczy, że ludzie wychodzą tam na przykład w butach za trzy koła e, z komunikacji.
Okej, czyli dla ciebie e, takie jakby, to jest segmentacja też twojego statusu życiowego, jeżeli chodzi o brandy i takie ubieranie się, czyli uważasz, że jeżeli, e, gdyby cię było stać, to też byś się tak ubierał? Czy ubierasz się tak, bo nie wiem.
Ogólnie chodzi ci, czy ubierałbym się w tych markowych rzeczach, tak? Różnych.
Tak, tak.
Wiesz co, zależy, nie wiem, bo e, pewnie, pewnie teraz no nie jestem w tej sytuacji fi- finansowej, żeby chodzić do tego Vitkacu i robić tam zakupy. Z czasem zobaczymy. E, wchodzę po prostu do, do tych największych sieciówek i rzadko zwracam uwagi na cenę, uwagę na cenę, ponieważ no, tam nie są jakieś kosmiczne ceny, więc tam najdroższa e, koszula, nie wiem, dwieście złotych na przykład, więc nie, nie ma problemu.
No tak, czyli, czyli styl jest dla ciebie ważny. Tak, tak. Super. Powiedz mi, czy masz jakąś taką wymarzoną rzecz, którą byś chciał mieć, takiego grajla modowego, coś, co cię tak teraz jakieś takie główne?
Jedną jakąś rzecz, bluzę albo spodnie, tak o to chodzi?
No rzecz, czy tam torebkę, czy, czy cokolwiek innego.
Wiesz co, e, na przykład e, o buty, jeśli chodzi o buty, to można kupić, mogę pójść i teraz kupić sobie jakieś swoje wymarzone, a wymarzone dla mnie są to po prostu wygodne i żeby pasowały do takich jeansów i do takich bardziej klasycznych spodni, bo uwielbiam je nosić, ponieważ są wygodne. E, a jeśli chodzi o taką rzecz, którą pewnie teraz nie mogę kupić, e, to chciałbym kupić takiego dresa Gucci na przykład.
O, ale to jest ciekawe, bo właśnie myślę, że taka basicowa rzecz, że masz bluzę, którą możesz wystylizować właśnie droższą, czy buty, czy takie jakieś podstawy, którą dalej stylizujesz, kiedy ona jest droższa, to jakby jej jakość też jest lepsza.
Mam nadzieję, nie wiem, nie, nie miałem jeszcze z tym do czynienia. Na pewno powiem tak, że z Zary kupuję na przykład raz rzeczy, to są bardzo słabej jakości, raz kupuję naprawdę tam po trzy lata mogę nosić te koszulki, bo ja na, naprawdę pilnuję tych, nie rozrzucam, nie wiem, mam po prostu Każdą oddzielną koszulkę, spodnie na, na różne rzeczy, na przykład na taki casual, no to dżinsy wychodzę na co dzień na dwór, na przykład w dresach to wychodzę tylko max do sklepu, do pracy chodzę w takich bardziej klasycznych spodniach. Dlatego to...
Brzmi jak bardzo duże poukładanie takie. No ja zazdroszczę, bo ja jestem bardzo chaotycznym człowiekiem.
Nie, to tylko tak brzmi.
<laughs> To są tylko pozory. A teraz w drugą stronę, czego byś na siebie nigdy nie założył? Czy jest w ogóle taka rzecz?
E, Wiesz co, nigdy nie założę, ale chodzi konkretnie o jakąś rzecz, czy...
No tak, czy jest coś, czegoś byś nie chciał nigdy założyć?
Wiesz co, nigdy o tym nie myślałem. E, powiem tak, ja na pewno nie próbuję nadążać za tą modą, która teraz jest. E, na przykład, nie wiem, jakieś łańcuszki są teraz modne na spodniach, czy tam kiedyś były, no to nie założę, bo to teraz po prostu mi to będzie niewygodne i będę się czuł niezręcznie, a ja lubię zakładać rzeczy, żeby czuć się po prostu zajebiście wygodnie w tym. No i tyle.
No, czyli żeby był twój styl. A czy nie chciałbyś, żeby na przykład twoja druga połówka czegoś założyła? Czy jest coś takiego, czego nie lubisz na kobietach?
E, czy jest coś takiego? To bardziej chodzi o takie rzeczy, o taką biżuterię, na przykład duże kolczyki, tam jakieś grube, grube łańcuszki, czy te.
A one są teraz trendy.
No właśnie, moja dziewczyna nie używa w ogóle takich rzeczy, więc mi to jak najbardziej pasuje i podoba się jak najbardziej jej stylowa.
No tak, mówiłeś, że ona ci pomaga przy stylizacjach, więc to znaczy, że lubisz jej styl.
Tak, tak. Ona ma bardzo dużo, nie wiem, dziesięć razy na pewno więcej rzeczy niż ja, bo na przykład moje wszystkie rzeczy zmieszczą się do jednego pudełka, a jak jej pomagałem przy, pomagałem przy przeprowadzce, to dwa razy jeździłem autem, cały bagażnik był zawalony, więc ona ma naprawdę dużo, ma w czym przybierać i zawsze to dopasowuje fajnie, więc ja je, ufam jej gustu.
Ej, dobre. No ale jak masz więcej rzeczy, to masz więcej możliwości na składanie stylizacji.
To prawda, ale ja nie lubię marnować na to czas tak naprawdę.
Wyglądasz właśnie tak bardzo konkretnie na poukładanego człowieka. Powiedz mi, czy masz jakąś radę dla ludzi, e, dla naszych widzów, e, co do stylu, na przykład jak ktoś się boi e, jakoś wyrażać siebie, albo na odwrót, e, jakby wyraża siebie za bardzo, chociaż taki nie jest. Czy, czy, czy masz jakąś taką radę w ogóle i czy ją przedstawisz ewentualnie?
E, wiesz co, e, ogólnie nie wiem, czy mogę powiedzieć o feministkach i tak dalej, o tym wszystkim.
Oczywiście, jak najbardziej.
A, dobra, bo myślałem, że zaplują, dobra, zaplują mnie później w komentarzach, ale na przykład jak ja widzę te feministki, wiesz, nie rozmawiam z tymi ludźmi, ale oni się ubierają tak, tak typowo. Na przykład e, jeden kolor włosów, taki, taką grzywkę mają, spódnicz, dobra, no wiecie, o co mi chodzi na pewno. E, to powiem tak, lepiej ludzie e, nie róbcie to, co wam narzuca, narzuca społeczeństwo. Po prostu ubierajcie się wygodnie i tyle.
I to jest bardzo dobra rada. Dziękuję ci bardzo za wywiad.
E, Jak masz na imię, ile masz lat i skąd jesteś?
Zuzanna, mam osiemnaście lat, jestem z Warszawy. No spod Warszawy, dokładnie z Piaseczna.
Okej, a co porabiasz na co dzień?
E, uczę się jeszcze, chodzę do liceum, wiesz.
A masz jakieś zajaweczki?
Trochę w modeling, tak, no te sprawy raczej.
Okej. Okej, no dobra, nie będę cię długo męczyć, przejdziemy do ubrań. Czy jest jakaś osoba, którą się inspirujesz? Może.
Wiesz co, e, raczej na Instagramie obserwuję jakieś sławne osoby, jakieś modelki, Kendall, Gigi, ale no, <laughs> ale nie, myślę, że takiej jednej, jednej ikony nie mam.
Wiadomo. <laughs>
Jest dużo takich właśnie osób, od których czerpię inspirację, ale nie wybrałabym jednej osoby.
Mhm. Okej. Powiedz mi, czy masz jakiegoś takiego projektanta ulubionego bądź markę, gdzie najczęściej ewentualnie kupujesz swoje ubrania?
Wiesz co, ja mówię ci, że ja w modzie nie siedzę, więc ciężko mi powiedzieć projektanta ulubionego, ale e, z na przykład z sieciówek myślę, że Zara króluje raczej, no. E, z...
Okej, a kupujesz swoje ciuchy na przykład w lumpach?
Tak, zdarza mi się. Na przykład mam tutaj torebeczkę i kurteczkę właśnie z lumpa.
No i bardzo ładnie się to prezentuje. <laughs> Powiedz mi, co dzisiaj masz na sobie, ile mniej więcej to kosztowało?
No to tak, butki mam z Zary właśnie. Chyba wszystko mam z Zary. Butki z Zary, spodnie też, też Zara. Myślę, że, że około stówki.
Okej.
Spodnie tak samo. Sweterek też z Zary. <laughs> I tak jak już mówiłam wcześniej, kurtka i torebeczka z lumpa.
Okej, bardzo ładnie to się wszystko prezentuje, więc e, mam do ciebie jeszcze takie pytanie. Czy jest jakaś taka rzecz, której byś nigdy nie założyła?
Nigdy bym nie założyła. Hmm. Nie podobają mi się trzy czwarte spodnie. To u mnie strasznie źle wygląda do mojej sylwetki, to na pewno. E, co jeszcze? E, <laughs> nie, ale takie, takie przed kolano na przykład, albo za kolano, za kolano.
Tak zwane bridgesy.
Tak, za kolano nie założyłabym raczej. E, co jeszcze? Źle wyglądam w czapkach na pewno, o, to, to mogę powiedzieć.
Okej. Okej, a ewentualnie u twojej drugiej połówki, nie wiem, czy masz, czy nie masz, ale co by ci przeszkadzało na twojej drugiej połówce?
Um, spodnie z gumką, myślę, że <laughs> tego jakoś nie lubię. Spodnie z gumką, jakiś... No, zostańmy przy tych spodniach z gumką może, no.
Okej, to, te, to jest wystarczające. E, jeszcze bardzo ważne pytanie akurat tego odcinka. Co myślisz o podróbkach?
No, podróbki, to powiem ci szczerze, że tak średnio, średnio widzę sens w tym, bo no jeżeli już chcesz pokazać, że masz coś drogiego, no to wiesz, kupujesz, kupujesz e, oryginał, a jeżeli nie stać cię, no bo tak też może być, to, to raczej nie bawię się w podróbki, tylko kupujesz coś, wiesz, bardziej, nie wiem, podobnego, ale dokładnie, na swoją kieszeń.
Na swoją kieszeń, okej.
Podróbki raczej...
Odpadają. <laughs> Dobrze, ostatnie pytanie do ciebie. Powiedz mi, czy uważasz, czy trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać spoko, czy nie?
Nie, absolutnie nie. Moim zdaniem możesz się ubrać naprawdę jakby...
Styl się liczy, a nie, a nie pieniądze. Bo możesz, wiesz, e, mieć naprawdę drogie ubrania i wyglądać źle, a możesz się ubrać, pójść do lumpa, kupić outfit za dwadzieścia złotych i wyglądać bosko, moim zdaniem, więc, więc tutaj zdecydowanie jakby nie pieniądze się liczą w tym.
Mhm. Okej. A czy masz jakąś radę dla ludzi, którzy poszukują swojego stylu? Bo ty masz dosyć taki charakterystyczny styl. Jak znaleźć swój styl?
Wiesz co? Ja chyba nie szukałam swojego stylu, on tak sam mi jakoś naszedł. Myślę, że inspiracje właśnie jakieś tam z Instagrama czerpałam, czy coś, coś, coś co mi się podobało po prostu.
Mhm.
A jak szukać? No myślę, że, że po prostu przeglądać jakieś blogi, może Instagrama właśnie. Uff.
No i się bawić w to po prostu.
Nie się bawię, dokładnie, bawić.
<laughs> Dziękuję ci bardzo.
Dobra. <laughs>
<laughs> Dziękuję, że byliście z nami do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Bardzo się dla was poświęcamy, więc zasubskrybujcie kanał, pierdolnijcie dzwona, no i dajcie lajka, nie? Do zobaczenia następnym razem. Nara.